Nigdy nie wyobrażałam sobie, że moje życie tak drastycznie się zmieni tego lata w Warszawie. W wieku 40 lat myślałam, że mam wszystko pod kontrolą. Stabilne 15-letnie małżeństwo z Markiem, udaną karierę jako redaktorka w prestiżowym wydawnictwie i piękny dom na przedmieściach. Ale wszystko zmieniło się, gdy otrzymałam telefon od mojej najlepszej przyjaciółki Anny. Magda, muszę cię prosić o wielką przysługę, powiedziała Anna z nutą niepokoju w głosie. Chodzi o mojego syna Piotra. Właśnie został przyjęty na Politechnikę Warszawską na architekturę, ale nie znam nikogo tam, kto mógłby mu pomóc się zaaklimatyzować. Czy mogłabyś? Nie musiała kończyć zdania. Anna i ja byłyśmy przyjaciółkami od czasów studiów i chociaż życie poprowadziło nas różnymi ścieżkami, ona przeprowadziła się do Krakowa, podczas gdy ja zostałam w stolicy. Nasza przyjaźń pozostała niezachwiana. Oczywiście, odpowiedziałam bez wahania. Z przyjemnością pomogę Piotrowi. Może zostać u nas tak długo, jak potrzebuje, dopóki nie znajdzie własnego miejsca. Mgliście pamiętałam Piotra z tych kilku razy, kiedy spotkaliśmy się na rodzinnych uroczystościach. Ostatni raz, gdy go widziałam, miał około 16 lat, był niezgrabnym i nieśmiałym nastolatkiem. Teraz, 7 lat później, przygotowywałam się na przyjęcie młodego dorosłego do mojego domu. W dniu jego przyjazdu Marek i ja pojechaliśmy odebrać go z lotniska. Czekając w terminalu, mój umysł błądził, zastanawiając się, jaki teraz jest Piotr. Czy nadal będzie tym nieśmiałym chłopcem? Czy może zmienił się w pewnego siebie młodego mężczyznę? Odpowiedź nadeszła, gdy zobaczyłam go wychodzącego przez bramkę przylotów. Moje serce zabiło mocniej. Piotr przemienił się w wysokiego, atletycznego mężczyznę z olśniewającym uśmiechem i zielonymi oczami, które zdawały się przenikać duszę jego brązowe włosy, lekko potargane, nadawały mu nonszalancki wygląd, który kontrastował z starannie dobranym ubraniem. Na moment zaparło mi dech w piersiach. Ciociu Magdo, wykrzyknął Piotr na nasz widok, używając tego pieszczotliwego określenia, którego zawsze używał w stosunku do mnie, mimo że nie byliśmy spokrewnieni. Mocno mnie przytulił i mogłam poczuć twardość jego ciała przy moim. Dreszcz przebiegł mi po plecach i szybko się odsunęłam. Zdezorientowana własną reakcją Marek, nieświadomy mojego zmieszania, przywitał go entuzjastycznie. Podczas podróży do domu Piotr opowiadał nam o swoich planach studiów i podekscytowaniu rozpoczęciem nowego rozdziału w Warszawie. Próbowałam skupić się na rozmowie, ale nie mogłam powstrzymać się od rzucania ukradkowych spojrzeń w lusterko wsteczne, napotykając te zielone oczy, które obserwowały mnie z niepokojącą intensywnością.
Pierwsze dni minęły bez incydentów. Poświęciłam się pokazywaniu Piotrowi miasta, pomagając mu zapoznać się z kampusem i okolicą. Marek, zajęty swoją pracą jako prawnik, prawie nie bywał w domu, co zostawiało Piotra i mnie samych przez większość dnia. To podczas jednej z tych wycieczek po mieście sprawy zaczęły się zmieniać. Spacerowaliśmy po parku Łazienkowskim, gdy Piotr nagle się zatrzymał i spojrzał na mnie intensywnie. Magda, chcę ci podziękować za wszystko, co dla mnie robisz, powiedział miękkim głosem, który sprawił, że moja skóra się zjeżyła. Nie wiem, jakbym się tak szybko zaadaptował bez twojej pomocy. Nie musisz mi dziękować, Piotr, odpowiedziałam, starając się zachować swobodny ton, to przyjemność ci pomagać. Zrobił krok w moją stronę, zmniejszając dystans między nami. Nie, naprawdę jesteś niesamowita. Zawsze cię podziwiałem, wiesz? Od kiedy byłem dzieckiem. Jego słowa zaskoczyły mnie. Poczułam, jak rumieniec wstępuje mi na policzki i przez chwilę zagubiłam się w jego oczach. Wtedy zdałam sobie sprawę, jak niebezpieczne to się stawało. Zrobiłam krok do tyłu, przerywając zaklęcie, powinniśmy wracać, powiedziałam pośpiesznie. Robi się późno, a Marek niedługo wróci do domu. Droga powrotna była wypełniona cichym napięciem. Czułam na sobie spojrzenie Piotra, a za każdym razem, gdy nasze ramiona przypadkowo się ocierały, prąd elektryczny przebiegał przez moje ciało. To jest złe, powtarzałam sobie w kółko. To syn twojej najlepszej przyjaciółki. Jest wystarczająco młody, by być twoim synem. Jesteś mężatką na miłość boską. Ale mimo moich wysiłków, by zachować spokój, coś się zmieniło. Kolejne dni stały się słodką torturą. Każda chwila sam na sam z Piotrem była wewnętrzną walką między pożądaniem a rozsądkiem. Przyłapałam się na tym, że dbam o swój wygląd bardziej niż zwykle, starannie dobierając ubrania każdego ranka, jakbym była nastolatką przygotowującą się na randkę. Pewnego popołudnia, gdy pokazywałam Piotrowi, jak korzystać z pralki w piwnicy, stało się nieuniknione. Byliśmy sami w domu. Marek wyjechał służbowo. Gdy pochylaliśmy się, by załadować pranie, nasze dłonie się musnęły. Znieruchomieliśmy. Elektryczność w powietrzu była wyczuwalna. Powoli Piotr odwrócił się do mnie, jego oczy płonęły pożądaniem, które odzwierciedlało moje własne. Magda, szepnął i zanim zdążyłam zareagować, jego usta były na moich. Pocałunek był intensywny, namiętny, uwalniający całe napięcie nagromadzone. Przez tygodnie moje dłonie zaplątały się w jego włosy, gdy przyciskał mnie do pralki. Przez chwilę pozwoliłam sobie zatracić się w tym uczuciu, w tysiąc smaku jego ust, w cieple jego młodego, pełnego wigoru ciała przy moim.
Ale wtedy, jak grom z jasnego nieba, uderzyła mnie rzeczywistość. Gwałtownie się odsunęłam, dysząc. Nie, Piotr, to jest złe. Nie możemy, powiedziałam drżącym głosem. Dlaczego nie? Zapytał, jego oczy pełne zmieszania i pożądania. Wiem, że ty też to czujesz. Magda, nie możesz temu zaprzeczyć. Jestem mężatką, Piotr, i jesteś synem mojej najlepszej przyjaciółki. To nie może się wydarzyć, odpowiedziałam, choć każde włókno mojego ciała krzyczało coś przeciwnego. Pośpiesznie wyszłam z piwnicy, zostawiając Piotra samego i zdezorientowanego. Zamknęłam się w swojej sypialni, z bijącym szybko sercem. Co ja zrobiłam? Jak mogłam pozwolić, by sprawy zaszły tak daleko? Tej nocy, leżąc w łóżku obok Marka, który wrócił późno ze swojej podróży, nie mogłam zasnąć. Mój umysł nie przestawał odtwarzać pocałunku z Piotrem, uczucia jego ust, ciepła jego ciała. Czułam się winna, przestraszona, ale też żywa. Bardziej żywa niż czułam się od lat. Kolejne dni były niezręcznym tańcem ukradkowych spojrzeń i napiętych rozmów. Piotr i ja staraliśmy się zachowywać normalnie przy Marku, ale atmosfera w domu stała się elektryczna. Każde przypadkowe muśnięcie, każda chwila sam na sam była naładowana ledwo powstrzymywanym napięciem seksualnym. Pewnego popołudnia, gdy Marek był w pracy, Piotr znalazł mnie w kuchni. Podszedł do mnie zdecydowanie. Magda, nie możemy tak dalej, powiedział cicho. Wiem, że jesteś mężatką, wiem, że to skomplikowane, ale to, co czuję do ciebie, jest prawdziwe. Nie mogę tego po prostu zignorować. Westchnęłam, opierając się o blat. Piotr, ja też coś czuję, ale to nie może być za dużo jest na szali. Podszedł bliżej, aż mogłam poczuć ciepło jego ciała. A co, gdybyśmy znaleźli sposób? Co, gdybyśmy mogli być razem bez krzywdzenia kogokolwiek? Jego słowa były kuszące, niebezpiecznie kuszące. Część mnie chciała ustąpić. Chciała rzucić się w jego ramiona i zapomnieć o wszystkim innym. Ale racjonalna część mojego umysłu nadal walczyła. Nie wiem, jak moglibyśmy to zrobić, Piotr, odpowiedziałam smutno. Pozwól mi ci pokazać, szepnął i zanim zdążyłam zaprotestować, jego usta znów były na moich. Tym razem nie miałam siły, by się oprzeć. Poddałam się pocałunkowi, pozwalając moim dłoniom eksplorować jego młode, jędrne ciało. Całowaliśmy się z niepohamowaną pasją, jakby świat miał się skończyć w każdej chwili. Kiedy w końcu się rozdzieliliśmy, dysząc, wiedziałam, że przekroczyłam punkt bez powrotu.
Nie mogłam już zaprzeczać temu, co czułam do Piotra, ani temu, co on czuł do mnie, ale nie mogłam też ignorować komplikacji, jakie to przyniesie do naszego życia. Musimy być ostrożni, powiedziałam w końcu. Jeśli mamy to robić, nikt nie może się dowiedzieć, nikt. Piotr uroczyście skinął głową. Rozumiem, to będzie nasza tajemnica. I tak zaczęła się nasza potajemna przygoda. Przez kolejne tygodnie Piotr i ja znajdowaliśmy momenty sam na sam, kradnąc pocałunki i pieszczoty, gdy Marka nie było w domu. Każde spotkanie było mieszanką niepohamowanej pasji i duszącego poczucia winy. Czułam się znowu jak nastolatka, doświadczając emocji zakazanej miłości, adrenaliny prawie bycia przyłapanym, porozumiewawczych spojrzeń podczas rodzinnych kolacji, zakodowanych wiadomości tekstowych. To wszystko dodawało mojemu życiu emocji, których nie czułam od lat. Ale w miarę upływu czasu poczucie winy zaczęło ciążyć coraz bardziej. Za każdym razem, gdy Marek mnie całował lub mówił, że mnie kocha, czułam, jakby wbijano mi nóż w serce. A myśl o Annie, o tym, jakby zareagowała, gdyby kiedykolwiek odkryła, co się dzieje między jej synem a mną, napełniała mnie paraliżującym strachem. Pewnej nocy, gdy Piotr i ja byliśmy w pokoju gościnnym, korzystając z tego, że Marek wyszedł z kolegami, usłyszeliśmy dźwięk otwierających się drzwi wejściowych. Ogarnęła nas panika. Piotr szybko schował się w szafie, podczas gdy ja próbowałam uporządkować swoje ubranie i włosy. Magda, jesteś na górze? Głos Marka rozległ się z dołu. Tak, kochanie, jestem, zmieniam pościel w pokoju gościnnym. Odpowiedziałam, modląc się, by mój głos brzmiał normalnie. Marek wszedł po schodach i wszedł do pokoju. Spojrzał na mnie z ciekawością. Wszystko w porządku, wyglądasz na zdenerwowaną. Wszystko dobrze, odpowiedziałam szybko. Jestem tylko trochę zmęczona. Nie spodziewałam się ciebie tak wcześnie. Podszedł i delikatnie mnie pocałował. Mogłam wyczuć lekki zapach alkoholu w jego oddechu. Spotkanie skończyło się wcześniej niż planowano. Gdzie jest Piotr? Moje serce przyspieszyło. On wyszedł z przyjaciółmi, których poznał na uniwersytecie. Marek skinął głową, najwyraźniej zadowolony z wyjaśnienia. Cóż, skoro jesteśmy sami, powiedział z sugestywnym uśmiechem, przybliżając się do mnie. Poczułam falę paniki. Piotr był schowany w szafie, zaledwie kilka metrów od nas. Nie mogłam pozwolić, żeby to się stało tutaj, teraz. Och, kochanie, przepraszam, powiedziałam, udawając ziewnięcie. Jestem naprawdę wykończona. Co powiesz na to, żebyśmy po prostu poszli spać? Marek wydawał się rozczarowany, ale skinął głową ze zrozumieniem. Jasne, to był długi dzień dla nas wszystkich.
Wyszliśmy z pokoju i udaliśmy się do naszej sypialni. Kładąc się obok męża, mój umysł nie mógł przestać myśleć o Piotrze, uwięzionym w tej szafie, czekającym na bezpieczny moment, by wyjść. Ta noc była punktem zwrotnym, rzeczywistość tego, co robiliśmy, ciągłe niebezpieczeństwo bycia odkrytymi, zaczęło przeważać nad ekscytacją naszej przygody. Zdałam sobie sprawę, że nie możemy tak dalej ciągnąć w nieskończoność. Coś musiało się zmienić. Kolejne dni były torturą. Za każdym razem, gdy patrzyłam na Marka, czułam się pochłonięta poczuciem winy. Każda chwila sam na sam z Piotrem była zabarwiona napięciem, które wykraczało poza pożądanie. Wiedziałam, że musimy podjąć decyzję, ale strach przed konsekwencjami paraliżował mnie. To Piotr w końcu przerwał milczenie. Pewnego popołudnia, gdy byliśmy sami w domu, stanął przede mną. Magda, nie możemy tak dalej, powiedział z powagą, która mnie zaskoczyła. To niszczy nas oboje. Skinęłam głową, czując gulę w gardle. Wiem, Piotr, ale co możemy zrobić? Nie widzę wyjścia, które nie skończyłoby się zranieniem kogoś. Wziął moje dłonie w swoje, patrząc mi prosto w oczy. Może nadszedł czas, żeby być szczerymi z Markiem, z moją mamą, ze wszystkimi. Ta myśl przeraziła mnie. Oszalałeś? Masz pojęcie, co by to zrobiło? Zniszczyłoby moje małżeństwo, twoją relację z matką, moją przyjaźń z Anną? Wiem, powiedział Piotr cicho. Ale czy nie uważasz, że już niszczymy to wszystko naszymi kłamstwami? Przynajmniej jeśli będziemy szczerzy, będziemy mieli szansę stawić czoła konsekwencjom z godnością. Jego słowa uderzyły mnie z siłą. Miał rację, oczywiście. Każdego dnia, gdy podtrzymywaliśmy tę farsę, każde kłamstwo, które opowiadaliśmy, erodowało trochę bardziej fundamenty naszych relacji. Nie wiem, Piotr, odpowiedziałam szczerze, ale wiem, że nie możemy kontynuować tak jak dotychczas. Kolejne dni były wirem emocji i konfrontacji. Marek wrócił na krótko, by zabrać więcej swoich rzeczy. Jego twarz była maską bólu i rezygnacji. Nie rozmawialiśmy dużo. Przepaść między nami wydawała się nie do pokonania. Piotr i ja zdecydowaliśmy, że lepiej będzie, jeśli przeprowadzi się do akademika na kampusie. Napięcie w domu było nie do zniesienia i oboje wiedzieliśmy, że potrzebujemy przestrzeni, żeby pomyśleć, żeby zdecydować, czego naprawdę chcemy. W końcu nadszedł moment, którego najbardziej się obawiałam. Konfrontacja z Anną. Zdecydowałam, że lepiej zrobić to osobiście.
Poleciałam do Krakowa. Moje serce biło mocno przez całą podróż. Anna przywitała mnie z uśmiechem, który szybko zniknął, gdy zobaczyła mój wyraz twarzy. Usiadłyśmy w jej salonie z filiżankami herbaty stygnącymi przed nami. Anna. Zaczęłam z drżącym głosem. Jest coś, co muszę ci powiedzieć. Coś, co cię głęboko zrani i bardzo mi przykro. Widziałam, jak niepokój rósł w jej oczach, gdy opowiadałam jej wszystko. O Piotrze, o naszym romansie, o tym, jak zniszczyłam swoje małżeństwo i zdradziłam jej zaufanie. Słowa wypływały w niepohamowanym potoku, mieszając się ze łzami i przeprosinami. Kiedy skończyłam, cisza, która nastąpiła, była ogłuszająca. Anna patrzyła na mnie, jakbym była obca, jakby nie mogła rozpoznać kobiety siedzącej przed nią. Jak mogłaś, Magda? Zapytała w końcu, z głosem pełnym bólu i zdrady. Jesteś moją najlepszą przyjaciółką. Zaufałam ci, żebyś zaopiekowała się moim synem, a nie uwiodła go. Wiem, Anna, i bardzo mi przykro. Nigdy nie chciałam, żeby to się stało. Co? Przerwała mi. Gniew zastępował początkowy szok. Po prostu się stało? Potknęłaś się i wpadłaś do łóżka z moim synem? Jej słowa uderzyły mnie jak policzki. Wiedziałam, że zasługuję na jej gniew, na jej pogardę, ale to nie czyniło tego mniej bolesnym. Nie mam wymówek, Anna, powiedziałam cicho. Mogę ci tylko powiedzieć, że mi przykro i że zrozumiem, jeśli nie będziesz w stanie mi wybaczyć. Anna wstała, odwracając się do mnie plecami. Potrzebuję, żebyś wyszła, Magda, nie mogę na ciebie patrzeć w tej chwili. Wstałam, czując, jakby każdy ruch kosztował mnie ogromny wysiłek. Zanim wyszłam, zatrzymałam się przy drzwiach. Kocham cię, Anna. Zawsze byłaś moją najlepszą przyjaciółką. Bardzo mi przykro, że to zrujnowałam. Nie czekałam na odpowiedź. Wyszłam z jej domu. Łzy zamazywały mi wzrok, gdy szłam w kierunku wypożyczonego samochodu. Lot powrotny do Warszawy był mgłą autorefleksji i żalu. Straciłam tak wiele. Moje małżeństwo, moją najlepszą przyjaciółkę, zaufanie osób, które najbardziej się dla mnie liczyły. I po co? Dla romansu z mężczyzną znacznie młodszym ode mnie? Kiedy dotarłam do domu, byłam zaskoczona, widząc Piotra czekającego na mnie. Powinien był być w akademiku, ale tam był, siedząc na schodach przed gankiem. Piotr, co tu robisz? Zapytałam, czując mieszankę ulgi i niepokoju na jego widok. Wstał, podchodząc do mnie z poważnym wyrazem twarzy. Magda, musimy porozmawiać. Dużo myślałem w ciągu ostatnich dni i myślę, że popełniliśmy wielki błąd.
Poczułam się, jakby ktoś uderzył mnie w żołądek. Co masz na myśli? Piotr westchnął, przeczesując dłonią włosy w geście frustracji. To nie jest prawdziwe, prawda? To znaczy czuję coś do ciebie oczywiście, ale czy to wystarczy, żeby uzasadnić całe cierpienie, które spowodowaliśmy? Jego słowa odbijały się echem we mnie, dając głos wątpliwościom, które sama miałam. Czy to była miłość, czy tylko fantazja, ucieczka od monotonii mojego życia? Nie wiem, Piotr. Odpowiedziałam szczerze, myślałam, że tak, ale teraz już nie jestem pewna niczego. Staliśmy w ciszy przez chwilę. Ciężar naszych działań i ich konsekwencji ciążył nad nami. Myślę, że muszę wyjechać, powiedział w końcu Piotr, nie tylko z tego domu, ale z Warszawy. Może lepiej będzie, jeśli wezmę rok przerwy, trochę popodróżuję, oczyszczę umysł. Poczułam ukłucie bólu na myśl o jego wyjeździe, ale wiedziałam, że ma rację. Potrzebowaliśmy przestrzeni, czasu na przemyślenie, na wyleczenie, rozumiem. Powiedziałam cicho, myślę, że to najlepsze dla wszystkich. Piotr skinął głową i przez moment zobaczyłam w nim tego niepewnego młodzieńca, który pojawił się w moich drzwiach zaledwie kilka tygodni temu. Przepraszam, Magda, za wszystko. Ja też przepraszam, Piotr, odpowiedziałam, czując, że łzy znowu formują się w moich oczach. Przytuliliśmy się krótko, uścisk, pełen żalu i pożegnania. Potem patrzyłam, jak odchodzi, jego sylwetka znikająca w mroku nocy. Zostałam tam, na ganku domu, który już nie czuł się jak dom, kontemplując ruiny życia, które zbudowałam. Straciłam tak wiele i teraz byłam sama, by stawić czoła konsekwencjom swoich działań. Kolejne miesiące były okresem introspekcji i odbudowy. Marek i ja rozwiedliśmy się. Proces był bolesny, ale konieczny. Anna w końcu zgodziła się ze mną rozmawiać, choć nasza relacja nigdy nie wróciła do tego, czym była kiedyś. Piotr, zgodnie ze swoim słowem, wyjechał w podróż, od czasu do czasu wysyłając pocztówki z dalekich miejsc. Powoli zaczęłam odbudowywać swoje życie. Zanurzyłam się w pracy, szukając odkupienia na stronach książek, które redagowałam. Zaczęłam terapię, stawiając czoła demonom, które doprowadziły mnie do podjęcia tak destrukcyjnych decyzji. Rok po tym feralnym lecie. Otrzymałam list od Piotra, był w Europie, pisał, studiując architekturę i odkrywając siebie. Dziękował mi za to, co przeżyliśmy, ale również potwierdzał to, co oboje podejrzewaliśmy. To, co mieliśmy, nie było miłością, ale fantazją, ucieczką. Czytając jego słowa, poczułam mieszankę ulgi i smutku ulgę, bo w końcu mogłam zamknąć ten rozdział mojego życia i smutek z powodu wszystkiego, co straciłam w tym procesie. Ale poczułam też nadzieję. Nadzieję, bo mimo moich błędów przetrwałam, nauczyłam się, urosłam.
I teraz miałam szansę zbudować nowe życie, oparte na uczciwości i integralności. Patrząc przez okno mojego nowego mieszkania, obserwując zachód słońca nad panoramą Warszawy, zdałam sobie sprawę, że to moja druga szansa, by być lepszą, by kochać lepiej, by żyć lepiej. I tym razem nie zamierzałam jej zmarnować.